A bo już byłem przy żonie, słuchajcie, co moja żona ostatnio odwaliła? To jest cudowna, cudowna historia. Wyobraźcie sobie, pojechała na tydzień do domu, tam znaczy do domu, do mamy i zabrała ze sobą taki klucz od wiaty na śmieci. Bo mamy, też to macie, że macie zamykaną wiatę na śmieci? Na klucz? Ktoś tak ma, niech da brawa? W ogóle mało osób, cieszę się, że mało osób klaszcze, bo powiem wam, ja tego nie rozumiem. U mnie domofon nie działa od 2 lat, mogą mi chatę opierdolić, ale śmieci nikt nie ruszy, rozumiecie? Ja tego nie trybię, nie? Ale słuchajcie, wyobraźcie sobie, siedzę sobie, po 3 dniach zebrało mi się dużo śmieci, więc miałem 2 pełne worki, myślę, pójdę, wywalę. No i poszedłem i dwukrotnie z moim szczęściem odbiłem się od zamkniętej wiaty. I dwukrotnie spotkałem tą samą sąsiadkę. Ale nie jak szedłem wywalić, tylko jak wracałem z nimi na chatę. I teraz moja sąsiadka myśli, że ja znoszę śmieci na chatę, rozumiecie? Ja się tak pospinałem, że ona może tak myśleć, że ja pomyślałem, okej, pójdę trzeci raz, ale w nocy. Ja sobie ustawiłem budzik na 2:00 w nocy, żeby wywalić śmieci. Słuchajcie, zasypiam, budzę się, tam wiecie, ten budzik dzwoni, wyłączam ten budzik, patrzę za okno, tam burza, pioruny, ja mam takie, to jest idealna aura pod moją misję. Bo to już nie jest wywalenie śmieci, to już jest misja. Ja się tak wtrybiłem, że jak sobie układałem spodnie, tam na siebie zakładałem takie przeciwdeszczowe, to w głowie miałem melodyjkę z Mission Impossible, tam, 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 tam. Podszedłem pod lustro, wiecie, tam że zakładam taki płaszcz przeciwdeszczowy, kaptur na głowę nakładam, a w głowie tyryry, tyryry. Ja byłem tak w to wkręcony, takie okulary sobie jeszcze przyciemnione założyłem jak Neo. Tak jak się zobaczyłem w lustrze przed wyjściem, to miałem takie... Ja już nie wyglądam jak gość, który pod osłoną nocy idzie śmieci wywalić, tylko jak typ, który właśnie z tych śmieci jakąś chatę okradł, nie? Więc stwierdziłem, okulary zostają, nie? I okulary zostawiłem, wychodzę na zewnątrz i ja dopiero na zewnątrz sobie uświadomiłem, że ja jestem niewidoczny, ale te dwa oczojebne zielone worki to aż kurwa łunę na osiedlu rzucają, rozumiecie? Ja teraz wyglądam, jakbym pod osłoną nocy dwa worki z uranem szedł wywalić. I podchodzę pod tą wiatę, ciągnę za nią, zamknięta, więc zostawiam te dwa wory, wracam na chatę, ściągam te wszystkie mokre ciuchy, kładę się spać i mam taki sen. Okoliczny szef bandy dzików tak siedzi tak, bo w moich snach dziki są skrzyżowane z surykatkami, że on wyczuł te śmieci i woła resztę. I inne dziki podchodzą. Wiecie, i on już ma misję, tak samo, teraz on ma misję, nie? I on te dziki dzieli na dwie drużyny, bo mu na tyle, kurwa, racica pozwoliła, nie?
I teraz te dziki mają misję, rozumiecie? Teraz one się skradają pod tą wiatę, jest takie... I wiecie, podchodzą pod tą wiatę, widzą te dwa worki, rozrywają, jest... I ludzie się budzą, otwierają okna, co się dzieje? A ktoś z drugiego okna, nie wiem, śmieci ktoś wywalił pod wiatą. I wiecie, i te dziki coraz bardziej... I oni wybiegli, zaczynają przepędzać te dziki, jest coraz większy harmider, coraz więcej świateł w oknach się zapala, coraz więcej ludzi. Czyje to śmieci? Kto to wywalił? I ktoś mówi, nie wiem, ale czekajcie, tu jest awizo. I ci ludzie patrzą na mój adres i wiecie, zapalili pochodnie, po policję zadzwonili, straż miejską i idą wszyscy pod moją chatę. I nagle tak jest du, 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 du. Ja się budzę. Na szczęście to były tylko pioruny. I mam takie, kurwa, idę po to. A potem się będę szedł po to, a potem chwilę sobie myślę, a jak dziki podejdą? Mówię, idę, nie idę, idę, nie idę. Mówię, kurde, no spać się nie położę. Mówię, dobra, idę po to wszystko. Tylko już nie ubieram tego na siebie, tylko wiecie, elegancko, w piżamce, z parasolką i zasuwam po to. Więc biorę te dwa wory, wracam na chatę, a w oknie, kurwa, ta sama sąsiadka. Oczywiście, ona nie może spać, jara szluga w oknie. I ona mnie patrzy i mówi, a co pan tak z tymi śmieciami po nocach łazi? Ja sobie myślę, kurwa, przez ciebie. A jedyne, co mi mądrego do głowy przyszło, to ja do niej mówię, a wie pani co, tak pomyślałem, pójdę, przewietrzę, co mi będzie na chacie śmierdziało. I słuchajcie, wracam na chatę, mam dwa worki mokrych śmieci, trzecim się w międzyczasie zebrał i ja do rana siedzę i główkuję, jak się pozbyć śmieci bez klucza do wiaty. I słuchajcie, wpadłem na genialny pomysł, bierzcie jak swój. Ja sobie rano przygotowałem jedną siatkę taką z Biedronki, jedną z Lidla, to takie duże, poprzekładałem do nich śmieci i rano wyszedłem na osiedle i do tych małych miejskich po trochę wypieprzałem, nie? Kurwa, wyglądałem, jakbym prezenty dla bezdomnych zrobił, rozumiecie? W ogóle odwrócony bezdomny, nie? Że jakaś w ogóle fama poszła po osiedlu, że taki gość chodzi, bo bezdomni dom jak do swojego, po 2 godzinach już, nie? I ja zacząłem zastanawiać, czy są serio bezdomni, czy może ludzie, którzy gdzieś kiedyś na swojej drodze w życiu ten klucz od wiaty zgubili, rozumiecie? Jak ktoś miał taki wielki wózek ze śmieciami, to on po prostu dawno nie roznosił, nie? I słuchajcie, całą Nową Hutę, 3 godziny łaziłem, rozniosłem to wszystko, wracam zadowolony, dwie puste siatki pod pachą, dochodzę pod drzwi, patrzę, a pod moimi drzwiami dwa worki na śmieci i kartka od sąsiadki, a co pan tak będzie do tej wiaty latał? I mam takie, że zabiję, ale z drugiej strony to nie są moje śmieci. Tam nie ma nic, co wskazuje, że to jest pod mojego adresu. Więc ja biorę zadowolone te worki, wychodzę i mam takie, oby dziki podeszły. I wychodzę z klatki i w oknie sąsiadka znowu jara szluga do mnie. Sąsiedzie, nic z tych rzeczy! Proszę nie wietrzyć, całą noc specjalnie na balkonie trzymałam.